Witam Was, lewki. <clears throat> Przepraszam. To będzie Wasze czytanie tygodniowe. I kartą przewodnią mamy siedem mieczy. E, macie, ktoś Wam daje, ktoś Wam po prostu e, dokucza. Tu jest ktoś wredny koło Was, ktoś nieszczery. Uważajcie na tą osobę. Może to jest osoba w pracy, która jest bardzo zazdrosna, która coś robi przeciwko Wam. Wy w pracy możecie się czuć, możecie mieć bardzo dużo obowiązków, możecie tęsknić za czymś z przeszłości, e, bardzo dużo macie do zrobienia, będziecie bardzo zajęci, ale idą zmiany. Mi się wydaje, że to Wy zaczniecie, jeżeli chodzi o te zmiany, e, ponieważ również w naszym miłosnym czytaniu mamy śmierć, także Wy będziecie kończyć z, z czymś. I mi się wydaje, że to będzie ogólnie wewnętrzna zmiana, ponieważ Wy stawiacie siebie na pierwszym miejscu i bardzo dobrze, postawicie siebie na pierwszym miejscu e, i ktoś tu chce z Wami współpracować, Wy szukacie kogoś, prawdziwego partnera do swojego życia. Może to był jakiś koniec, może zakończyliście jakiś związek, ale Wy stawiacie siebie na pierwszym miejscu, Wy jesteście tą cesarzową i tutaj ktoś się może znajdzie, żeby z Wami współpracować. Także wy stawiacie siebie na pierwszym miejscu. Jeżeli chodzi o pracę, też uważajcie na nieszczerych ludzi, fałszywych ludzi tutaj dookoła. Możecie mieć dużo pracy, ale też będziecie coś zmieniać. Zmiany, jak Wy nie będziecie zmieniać, to zmiany idą w Waszą stronę na lepsze, jeżeli chodzi o Waszą pracę, finanse. Bo Wy tutaj możecie mieć jakieś straty, Wy możecie czegoś żałować i smucić się z jakiegoś powodu w sprawach materialnych. Jeżeli ogólną energię, wyciągnęłam kartę Lenormand i macie przepiękną energię, macie księżyc, macie gwiazdę i macie lilię. Ta karta oznacza <clears throat> nadzieję, radość, dbanie o siebie. Księżyc zwłaszcza o tym mówi, żeby to jest prawdziwie taka kobieca energia. Macie zadbać o siebie, tu jest nadzieja, tu są lilie, tu jest spokój, tu jest piękno i tak wewnętrznie wy będziecie się czuć. Cokolwiek się zdarzy na zewnątrz w waszym życiu, wy będziecie spokojne, wy będziecie radosne, wystawiacie po prostu siebie na pierwszym miejscu. I tak zostańcie, zostawcie w tym tygodniu. Pa, pa, pozdrawiam lewki.